No szczęść Boże. Witam Was, kochani, z Wąchocka, tak, tego słynnego Wąchocka, ale nie słynnego z dowcipów o sołtysach, bo to podobno komunistyczna propaganda. Wąchock to przede wszystkim cystersi, ich piękne opactwo, ich kultura i obiad, który tutaj serwują. Jak co roku ten sam albo podobny, bo w tym roku będzie pomidorówka oraz, uwaga, pęczak ze skwarkami, ogórkiem kiszonym i kotletem mielonym. W związku z tym dzisiaj pytania do pielgrzymów dotyczące spraw żywieniowych. Będziemy ich pytać, co by zjedli, gdyby byli teraz w domu, a nie na pielgrzymce. Chodźcie, posłuchamy ich odpowiedzi. Co brat by zjadł, gdyby nie był dzisiaj na pielgrzymce?
Księże kotleta, kotleta swojej żony i do tego ziemniaczki i kiszonego, małosolnego ogórka.
Gołąbki z mięskiem <laughs> i z sosikiem pomidorowym. Deserek to trzeba byłoby coś pomyśleć, jakaś pianka taka ubita, taka śmietanka, truskaweczki. No proszę księdza, na pielgrzymce to wyobraźnia działa.
Kurczaka albo jakieś kotlety schabowe. No i ziemniaki do tego. No i pomidorówka najczęściej.
Arturze?
Mniam.
Wpraszamy się.
Spaghetti.
No, jakiś najlepiej ciepły obiad, jak mama by zrobiła.
Ale tak y, bardziej dokładnie?
No to ja to bym najchętniej teraz zjadł kotleta schabowego z ziemniakami pieczonymi i mizerią.
Księże Arku, co ksiądz by zjadł na obiad, gdyby nie był ksiądz dzisiaj na pielgrzymce?
E, bardzo pragnąłbym kotleta mielonego, kaszę e, i ogórka kiszonego. To jest moje marzenie, będąc w Wąchocku, naprawdę.
To już było tam, a ja pytałem o dom.
Napra- A! Sushi. Zdecydowanie sushi.
Pierogi.
Ryba z frytkami.
Spaghetti.
Siostro Moniko, mamy takie pytanie. Pierożki pierożkami, ale co siostra by zjadła w domu na obiad dzisiaj, gdyby nie była na pielgrzymce?
No dzisiaj, co dzisiaj jest poniedziałek? Ja akurat stołuję się u mnie w pracy, więc myślę, że tam są najwspanialsze obiady. Na pewno byłaby pomidorówka, nie wiem co dalej, może jakiś, jakiś kotlecik, nie wiem. No nie, zaskoczył mnie ksiądz tym pytaniem. <laughs> Tu przy tych pierogach to nie wiem co powiedzieć.
A deser?
Nie, desery nie, desery nie, deserów nie jadam, ja akurat.
Cześć.
Cześć.
Z której jesteś grupy?
Z piętnasta B.
A jak masz na imię?
Różyczka.
A czyja ty jesteś, Różyczka?
Yy, mamy.
Mamy i taty, tak?
Tak.
A gdzie rodzice?
Yy, mama poszła po zupę, a tata pojechał gdzieś.
Pojechał?
Tak.
I wróci czy nie wróci?
Yy, wróci.
Hmm? A słuchaj, jesteś głodna?
Yy, nie.
A jakbyś była w domu teraz, to co byś zjadła najchętniej?
Yy, ja bym wypał, ja bym wypiła kakałko, yy, a zjadła to bym rosołek.
Rosołek?
Tak.
No to życzę ci, że, żebyś mogła to zjeść, jak wrócisz.
Dobrze.
To wszystkiego dobrego.
Dobrze.
A powiedz jeszcze, ile, ma, ile masz lat?
Yy, cała pięć.
Całe pięć?
Tak.
A kiedy urodziny obchodzisz?
Yy, przed pielgrzymką.
Czyli w lipcu.
Tak.
A którego dokładnie?
Yy, piętnastego.
Ale się fajnie z tobą gada, wiesz?
Dziękuję.
Dziękuję. Czy proboszcz księdza żywi?
Żywi, żywi, tak jest.
I broni.
I broni.
Co ksiądz by zjadł, gdyby nie był teraz na pielgrzymce?
To jest trudne pytanie, ale co, co bym zjadł? Na pewno taki, to co najbardziej lubię, czyli kotlet schabowy, myślę, że tak po polsku, i ziemniaczki, i mizeria, taka z takim, z herbatą, bo ja lubię herbatę, więc taką herbatą z cytryną i cukrem.
Szczęść Boże, księże dziekanie.
Szczęść Boże.
Co ksiądz tutaj przywiózł? Czym ksiądz dzisiaj karmi swoich pielgrzymów?
No troszeczkę tam przywieźliśmy dzisiaj. Mamy bigosik, e, mamy pierożki różnego rodzaju, mamy bułeczki e, takie słodkie, też z różnym nadzieniem. No i oczywiście woda jak najbardziej dla naszych pielgrzymów tutaj.
Te pierożki to dziekan sam lepił?
No to tak, jeżeli chodzi o takie medialne ujęcie, to ja sam, a, a tak to mamy kogoś, kto to robi.
A później nam zarzucą, że telewizja kłamie.
No to, to nie, to, to, to nie przyznaję się, że to ja, ale ja przywiozłem. Ja przywiozłem.
I to już jest wiele. Bardzo dziękujemy w imieniu pielgrzymów.
Bardzo proszę i radość po mojej stronie i cieszę się, że, że pielgrzymi idą do pani Jasnogórskiej. Nam dzisiaj dane jest tutaj z wikariuszem, że możemy odwiedzić.
Jakieś wie- wieści od pielgrzymów duchowych? Odbywa się pielgrzymowanie duchowe w parafii?
I, i tak, gromadzimy się. Godzina dwudziesta, msza święta, bezpośrednio po mszy świętej e, apel e, jasnogórski. No taka zadowalająca liczba wiernych e, i każdego dnia jest. Do, do soboty włącznie gromadzimy się cały czas. Trójca Święta, Radzyń Podlaski.
Można im przekazać, że relacje, filmy, apele jasnogórskie, już jak wrócą z tego apelu na żywo, mogą znaleźć na kanale Faro T V. Co byś zjadła, gdybyś była dzisiaj w domu, a nie na pielgrzymce?
Mm, zupę pieczarkową. Moja mama robi bardzo dobrą zupę pieczarkową z makaronem i to bym chciała zjeść.
A na drugie?
A na drugie? Hmm. Nie mam pojęcia. Chyba ta zupa to przebija wszystko, więc nie wiem, wystarczyłaby mi zupa.
Aż taka dobra?
Tak, bardzo pyszna.
Czekaj, czekaj, chwila, chwila. Gdzie ty mieszkasz?
W Przygalinach Dużych.
Dobrze, znajdziemy cię.
Mielonego bym zjadł.
To nie jest sushi, ale głód da radę zaspokoić.
Makaron. Tak.
Z?
Z pesto na przykład.
Kurczaka grillowanego z warzywkami.
Czym trzeba się żywić, żeby tak pięknie śpiewać jak brat wczoraj?
Słowem Bożym. Śpiew wynika z, ze środka, z serca, czyli Słowem Bożym trzeba się żywić. Łaska, to jest łaska.
Nie samym chlebem żyje człowiek, ale jesteśmy ludźmi, mamy swoje potrzeby, także te, te przyziemne. I stąd pytanie, co brat by zjadł dzisiaj na obiad, gdyby nie był teraz na pielgrzymce?
Schabowego.
Rosół albo spaghetti.
Co brat konsumuje?
Taka jakaś zupka pyszna, jakiś chyba bigosik, czy to kapusta, sam nie wiem, ale pyszne. Wśród ludzi, wśród pielgrzymów smakuje inaczej, lepiej.
Mhm. A co by brat zjadł, gdyby nie był teraz na pielgrzymce?
Chodzi za mną mm, pizza, nie ukrywam.
Ale też w towarzystwie?
Też w towarzystwie. No w towarzystwie najlepiej smakuje.
Makaron z warzywami mojej mamy.
Co bym zjadł? Myślę, że pizzę. Tak, na pizzę miałbym ochotę.
W jakim stylu? Włoskim czy amerykańskim?
Myślę, że włoskim. Lubię taką włoską pizzę.
A z sosami czy bez?
No jeżeli włoską, to, to bez sosu, no.
A, nie dał się zagiąć.
No na drugie może bym zjadł gołąbka. O tak, tak, to bym zjadł.
Co bym zjadł? Mm, pewnie to, co byłoby przygotowane. Bo nie mam ulubionej, jedynej, wyjątkowej, szczególnej, wybranej potrawy, ale lubię to, co jest podane z miłością, radością i życzliwością. Wszystko mi wtedy smakuje. Pamiętaj, Pawle, że najlepszą przyprawą do każdej potrawy jest głód i wdzięczność. Jak jest głód i wdzięczność, to wtedy wszystko smakuje.
A ja dodam, że ojciec Wenanty, Katarzyniec, sługa Boży, zalecał, żeby nigdy nie wybrzydzać.
Smacznego.
Dzięki. Bracie Andrzeju, czy widział brat najnowszy film ze swoim udziałem?
Jeszcze nie widziałem, no bo mam nowy telefon.
I co, nowy nie odbiera?
No jeszcze nie odbiera. Proszę.